Program Sulechów Nasze Sprawy, Łukasz Chybiński, witam Państwa bardzo serdecznie. Moim Państwa gościem jest burmistrz Sulechowa, Roman Rakowski. Witam serdecznie, Panie Burmistrzu.
Witam serdecznie, dzień dobry Państwu.
Szanowni Państwo, zaczniemy od inwestycji drogowych. To jest ta działka, do której zielonogórzanie są mocno przyzwyczajeni w ostatnim czasie, bo jak wjeżdżamy do Zielonej Góry i wyjeżdżamy z Zielonej Góry, Panie Burmistrzu, to wszędzie trafiamy na drobne utrudnienia. Te utrudnienia oczywiście są konieczne, żeby potem wszystkim nam żyło się łatwiej. To jest rzecz, która dziś zaskoczyła mnie, wjeżdżając do Sulechowa na obrady sesji Rady Miejskiej. Rzeczywiście ulica Odrzańska jeszcze nie do końca, ale pięknieje. To jest pewnie strategiczne, ważne i drogie zadanie.
Tak, to zadanie było przygotowywane już wiele, wiele lat, bo w 2011 roku postanowiłem, żeby zrealizować to zadanie, bo rzeczywiście wjazdy do nas, do Sulechowa są brzydkie, powiem tak uczciwie, jak to wygląda, bo szare, trzeba było coś z tym zrobić. Między innymi plan remontu ulicy Odrzańskiej, wjazdu Aleją Wielkopolską od strony Poznania. I to udało nam się doprowadzić do już realizacji. Odrzańska rzeczywiście ona kosztuje, ale jest to w ramach tego programu schetynówek. Mamy bardzo duże dofinansowanie, bo 50%. Będzie to ładny odcinek. Tam już zaplanowaliśmy również pewien odcinek ścieżki rowerowej, bo to jest program na lata 2015-2018, ale już musieliśmy to ująć. Na pewno jeszcze wiele zadań w tamtym rejonie będzie, ale to taka będzie wizytówka i będzie ładnie, jeszcze jak znaki pozmieniamy i nawet tablica informująca, że wjeżdżamy do miasta Sulechów, będzie inaczej zrobiona, to na pewno jakiś ten wizerunek poprawi. Wracając jeszcze do Alei Wielkopolskiej, bo to też jest bardzo istotne, tam rozpoczęliśmy etap remontu chodnika do miejscowości Obłotna, a w przyszłym roku będziemy już przez Obłotne szli do Kruszyny, też jako ścieżka rowerowa ciągu pieszo-rowerowego i też wizerunek tego odcinka się na pewno poprawi znacznie.
Panie Burmistrzu, o ścieżkach rowerowych jeszcze będziemy rozmawiać, bo to z tego, co się orientowałem przed naszą rozmową, około 13 milionów złotych trzeba wydać, ponad 13 milionów chcecie wydać na te ścieżki rowerowe.
Ponad 13 milionów, tak.
To ważna informacja, do tego wrócimy. Padło słowo wizytówka. Ja przeglądałem sobie biuletyn informacyjny miasta i gminy Sulechów przed naszą rozmową i takich wizytówek jak ta droga i nie tylko ta, jest mnóstwo, poczynając od placów zabaw, po termomodernizację szkół, budynków.
Tak, panie redaktorze, ja ten
Jest tego naprawdę, naprawdę dużo.
biuletyn informacyjny wydałem nie tylko dla siebie, bo chciałem zobaczyć, chciałem pokazać Mieszkańcom przede wszystkim, co zrobiliśmy, bo mija już okres mojej kadencji i było wiele razy mówiliśmy, wielokrotnie mówiliśmy, jak było bardzo ciężko, bo w budżecie nie było środków finansowych. Konsekwencja realizacji budżetu, spinania budżetu doprowadziła do tego, że w tym ostatnim okresie już mojej kadencji mamy znaczne środki, które możemy wykorzystać na budowę chodników, remonty dróg, budowę dróg i tak dalej. I to już widać. I rzeczywiście w tym biuletynie mamy bardzo dużo. Ja chcę jeszcze raz powtórzyć, że, bo już to też wspominałem, my zrobiliśmy 42 projekty unijne. To są bardzo duże, ale oprócz tych projektów unijnych realizowaliśmy zadania z własnych środków. Może one nie były tak spektakularne, jeśli chodzi o finanse milionowe, wielomilionowe, ale 300, tak jest.
No bo trudno budżet gminy porównywać z pieniędzmi z Unii Europejskiej.
To z Unii Europejskiej, tak, ale to były zadania, które były niezbędne w oczach mieszkańców i trzeba było ich realizować. I to w tym biuletynie właśnie jest pokazane, ile zrobiliśmy. Okres teraz sierpnia, września, października to jest bardzo dużo inwestycji drogowych i remonty podwórek, utwardzanie tych placów, chodniki, drogi, o której Odrzańska główna, ale przecież mamy inne jeszcze drogi realizowane w tej chwili. Pojawiła się taka możliwość i tutaj potwierdzam, że to, co robiliśmy, opłacało się, bo otrzymywaliśmy baty, <laughs> kolokwialnie mówiąc, od mieszkańców, że czegoś nie realizuje, no ale trzeba było uzbierać pieniądze, trzeba było doprowadzić do...
Trzeba też było, panie burmistrzu, o tym często wspominaliśmy na naszej antenie, uporać się z zaległościami. Ja nie chcę używać słowa, określenia po poprzednikach, ale tak często jest, że żeby inwestować, trzeba się zadłużyć. Tutaj to zadłużenie gminy było dość wysokie, trzeba to było systematycznie po prostu spłacać.
Ja powtórzę jeszcze raz i kiedyś też cały czas do tego wracam. Wtedy należało brać te środki i wykorzystywać te pieniądze na te zadania, które zostały zrobione i dobrze, że zostały zrobione, ale siłą rzeczy w budżecie zrobiła się pustka. I moim zadaniem było doprowadzenie do bilansu budżetowego, a nie, że tak powiem, inwestowanie w coś, na co no, nie było pieniędzy.
I to, że to się udało zrobić, to widzimy i tutaj, i na ulicach.
I to się udało zrobić, to widać tutaj i będzie to widać.
Panie burmistrzu, a przejdźmy jeszcze, bo mamy chwilę czasu, do zintegrowanych inwestycji terytorialnych, bo to są te zadania, na które samorządowcy no, czekają z niecierpliwością.
Tak, no to już jest zatwierdzone, także te pieniądze już mamy na 100% i zaczynamy realizować te zadania poprzez właśnie rozpoczęcie ścieżek rowerowych Aleja Wielkopolska, to już komponuje się w to zadanie. Ale to ścieżki, jak mówiliśmy, 13 milionów 800, ja to określam pajęczyna, bo tak <laughs> będzie to wyglądało i bardzo dobrze. Na rok 2015 mamy 5,5 miliona złotych na ścieżki, także to jest dużo. W 2016 ponad 4 miliony złotych, 2017 troszeczkę mniej, a taka kosmetyka, tak powiem, roku 2018 to jest milion złotych. Ale to nie tylko ścieżki, bo termomodernizacja budynków, bardzo istotne zadanie które będziemy realizować. To jest też około 9 milionów złotych. W tej chwili zrealizowaliśmy termomodernizację z innego programu, ale zostało to już zadanie zakończone, termomodernizacja zespołu szkół Sulechowiec przy ulicy Pieskowej za kwotę przy tak ogromnej metrach kwadratowych i ilości budynków, za kwotę niecałe 1 400 000. Także proszę sobie wyobrazić, ile zadań zostanie zrealizowanych. I te pieniądze już mamy na 100%. Tylko oczywiście kolejność wykonywania zadań. Dzisiaj było na sesji mówione, niektóre placówki oświatowe, które potrzebują remontu, jak Buków, no, potrzebuje na pewno i to będzie zrobione, także tylko cierpliwości. I to są te bardzo ważne zadania. Nie wspomnę o oświetleniu, które też udało nam się doprowadzić do realizacji tego programu.
Panie burmistrzu, no właśnie, nie tylko miasto Sulechów, gmina to również sołectwa i o te sołectwa pan jako burmistrz musi się troszczyć. Jak to wygląda? Sołtysi mogą być zadowoleni z dotychczasowej współpracy, bo pan wspomniał wcześniej, że kadencja dobiega końca. Ja nie będę wywoływał tematu wyborów samorządowych, bo do nich jeszcze mamy sporo czasu, tak więc warto skupić się jeszcze na pracy burmistrza niż bardziej na pracy kandydata.
Tak jest. Panie redaktorze, powiem tak, zawsze tych potrzeb jest dużo więcej, oczekiwań dużo więcej. Ja sobie zdaję sprawę, że nie wszystko zostało zrobione i nigdy nie będzie tak, że będzie wszystko zrobione. Ale jakby ktoś tak skrupulatnie przejrzał ten biuletyn, to zobaczy, ile milionów wydaliśmy na obszary wiejskie. Ale taka była właśnie teraz potrzeba i taka była możliwość, bo ja pozyskiwałem środki zewnętrzne z LGD, z PROW-u. Bardzo dużo tych zadań robiliśmy, bardzo dużo. I w każdej miejscowości, w każdym sołectwie coś zrobiliśmy, bo to nie tylko place zabaw, to nie tylko świetlice, ale także dofinansowania do różnych tam w sołectwach imprez, czy otwarta zagroda, czy dożynki. To są ogromne pieniądze.
Tak, bo to są też rzeczy, którymi żyją mieszkańcy.
To są bardzo ważne rzeczy. I teraz przyjdzie czas na to, bo żeby coś innego robić. Dokończymy te zadania. Jeszcze parę, mamy chyba 2 czy 3 świetlice do zrealizowania i one na pewno zostaną zrealizowane. A później trzeba będzie myśleć o chodniczkach, o drogach, bo one są konieczne. Ja nie mówię o drogach wojewódzkich, jak droga 278, ale o naszych, bo 278 walczymy i będziemy walczyć. Ale to są ogromne pieniądze. Port w Cigacicach, bardzo duże pieniądze. O tym trzeba mówić. W każdej miejscowości zostawiliśmy i bardzo dobrze dużo pieniędzy. Oczywiście znajdą się oponenci, którzy powiedzą, że u nas za mało. Zresztą dzisiaj też słyszeliśmy na sesji, że gdzieś tam się robi. Jak podałem przykład, ile milionów poszło na tą miejscowość, no to jest troszeczkę inna już dyskusja.
No bo swojego się nie widzi, widzi się to co się dzieje u sąsiada.
Słuchaj, ale trzeba podkreślić, panie redaktorze, że potrzeby są ogromne na wsiach, ale z drugiej strony trzeba patrzeć na to, jakie potrzeby są również w mieście, bo można mówić o wydatku na przykład 700 tysięcy na świetlicę, A mówić o drogach, która jest tutaj w mieście, która kosztuje 2 miliony złotych, ale ona jest niekonieczna. I trzeba mieć na tłuczeń, trzeba mieć na naprawę sprzętem, wyrówniarkę, tam inne. To są ogromne pieniądze. To się tak wydaje, jednostkowo to jest mało, ale to dorośnie. Ten słupek najpierw jest taki, a potem to tak wszystko rośnie. Są ogromne pieniądze.
Panie burmistrzu, proszę bardzo.
I jeszcze dokończę, bo przepraszam, pan zapytał, czy jestem zadowolony. Ja przede wszystkim jestem zadowolony ze współpracy z mieszkańcami i z sołtysami. Oczywiście każdy sołtys, reprezentując te dane swoje społeczeństwo, ma inne potrzeby, inaczej do tego podchodzi. Czasami nerwowo, ja również, ale myślę, że nasza współpraca była bardzo dobra, bo to widać. No nikt nie może powiedzieć, że nie zrobiliśmy wiele. Oczywiście zawsze każdy powiedzieć, ale dlaczego u nas jeszcze tego nie ma? To zawsze tak będzie.
Panie burmistrzu, proszę powiedzieć, jak idzie praca nad przyszłorocznym budżetem, bo to też jeszcze pana obowiązek.
Rozpoczęliśmy tak. Oczywiście, że tak, rozpoczęliśmy już pracę nad tym budżetem. Przygotowaliśmy również wiele zadań. Rada na mój wniosek przyjęła uchwałami wiele projektów, które będą realizowane. Ja już nie mówię o drogach, chodnikach, bo to już mówiliśmy, o ścieżkach już mówiliśmy, ale budowa...
Oczywiście, tak, ale nie da się pewnie wykluczyć, że w przyszłorocznych planach też są kolejne drogi, bo to zawsze, zawsze.
Oczywiście, że tak. I tych zadań będzie coraz więcej realizowanych, bo tak jak powiedziałem, zbilansowaliśmy budżet. Oczywiście to nie będzie wszystko w 2015 roku, bo to jest niemożliwe, to też ileś tam lat.
Oczywiście.
Ale konsekwencja zadań realizowanych w danych rejonach też świadczy o tym, że nie skaczemy sobie, bo tu, bo tam, bo ktoś tam wyrwał. Konkretnie robimy tam, gdzie zaplanowany.
Jest konsekwentny plan, który realizujecie.
Tak. Budowa przedszkola, budowa lodowiska z rolkowiskiem, rewitalizacja parków. To jest istotne zadanie, bo to będzie wyglądało bardzo ładnie, też duże pieniądze, ale trzeba to zrobić. Naprawdę tych tematów, zresztą tu jest napisane w tym biuletynie, mamy bardzo dużo. Najważniejsze dla mnie jest to, że nie zwolniliśmy ludzi. Każdy ma pracę, tak jak zastałem, z jednym wyjątkiem, nie będę go przytaczał, dlaczego tak się stało, ale wszyscy mają pracę. Inwestorzy pojawiają się, strefa ekonomiczna, o którą walczyłem, już chyba na dniach będzie zatwierdzona. Mamy kolejnego inwestora do Kalska na teren, przepraszam, na teren PWSZ-u. Duża firma, ponad 120 osób będzie zatrudniała, wielomilionowe zadanie. Jeszcze nie powiem jaka, bo nie chcę zapeszać, ale już jesteśmy bardzo daleko w tych rozmowach i w dokumentacji, także troszeczkę poczekać. Jak powiedziałem na początku mojej kadencji w 2011 roku, Że czas pokaże, że to, co robimy, jest sensowne. I to również, że inwestorzy, przecież każdy by chciał mieć tutaj mnóstwo firm i mieć miejsce pracy. Tylko to na to trzeba czekać. Oni mają, to są ich pieniądze. Oni dają na to pieniądze, nie my. My tylko mamy im stworzyć warunki. Mają uchwałę zwalniającą z podatku, bardzo przychylną dla przedsiębiorców. Mamy tereny eleganckie. Firma, która kupiła przy rondzie, jutro do mnie przyjeżdża na temat już finalizowania prac, bo zakończyła praktycznie pracę z dokumentacją i na rozwojowej następne firmy powstały. Także się dzieje, tylko to czas, to jest wszystko czas.
Wszystko czas, panie burmistrzu, i nasz czas właśnie końca dobiegł tymi optymistycznymi informacjami związanymi z inwestorami, którzy pojawili się na horyzoncie w gminie Sulechów. Kończymy. Myślę, że o tych inwestycjach będziemy mieli jeszcze okazję porozmawiać w przeciągu najbliższych kilku dni, bo to temat niezwykle istotny, niezwykle ważny dla mieszkańców gminy Sulechów. Pięknie dziękuję, panie burmistrzu. Roman Rakowski był państwa i moim gościem, a to jest program Sulechów Nasze Sprawy.
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia.